Siemanko, tutaj Bubadadi. W końcu otwieramy gift boxa, nasze pudełko kolekcjonera. No kupiłem je w Empiku za 45 zł. W środku jest 10 saszetek i dwie karty z limitowanej edycji. No dobra, to otwieramy. Dobra, to mamy tak. Tutaj mamy limitowaną kartę Podolskiego. Dobra, to sobie zrobię tak. Te podstawki to naprawdę są fajne. Podolski. I mamy tak. 10 saszetek, zaraz wam pokażę. I jeszcze mamy drugą limitę Hernandeza. I tak, z pudełka to jest wszystko. I 10 saszetek kart. No dzisiaj wszystkich nie otworzymy, dzisiaj otworzymy tylko 3. To wezmę sobie tak 3 różne. Jeszcze Drogba. No. Resztę otworzę w następnych filmach. To będzie już w następnym filmie to będą kolejne 3 i tam resztę zostawię do wymiany. Jeśli chcecie wymianę, to piszcie na PW albo w komentarzach. No tak, takie sobie wybrałem. No dobra, to otwieramy pierwszą. Dobra. O, mamy eksperta. To sobie go tu położę. No i resztę bazówki, jak zwykle. Tak, mamy kolejną paczkę.
Dobra, to mamy tak. Znowu mamy Lamparda. No i Hernandez już dzisiaj jest w trzeciej różnej wersji, bo mamy tak, limitę, trafiliśmy na bazówce go i teraz na fansie. To tak, wezmę jeszcze stawkę, postawię. Dobra, to tutaj tak. No i reszta bazóweczki. I ostatnia paczka na dziś. Dobra, otwieramy. Jakaś karta odwrócona, to zaraz. A, dobra. Double Trouble! Proszę Państwa, widzicie to? Jest Hernandez. Hernandeza mamy, oczywiście. No już w czwartej wersji dzisiaj Hernandez jest. Pudełko nam przyniosło naprawdę szczęście. Bardzo, nie, super. To zapraszam też do wymiany i zapraszam do no, oglądania następnych filmików. To cześć.